Lately I've been thinking about you. Made me wanna try and undo everything that hurt you bad and made you sad. Sorry I was.
Hejka kochani, witam Was na moim kanale. No i dzisiaj zapraszam Was na Back to School dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Zakończę początek roku szkolnego już jutro, jeśli to oglądacie w środę. No więc mega szybko zleciały te wakacje, już mówię zakończenie roku, bo było to totalnie niedawno. Mało zrobiłam te wakacje, miałam duże plany, no ale już trzeba się przestawić na szkołę. Mm, tak samo e, dzisiaj przychodzę do Was z produktami. E, Więc jeszcze, jeszcze jeden przed tym odcinkiem, zostawcie łapki w górę, subujcie mój kanał, no i przejdźmy od razu do mojej stylówki, bo totalnie wszyscy na Instagramie się pytają, czy to w D M-ach pod postem, e, skąd jest, więc Sinsay.
Just one glass in, you're already on my mind when it gets late.
Uwielbiam ten sklep, często chodzę i e, również sama przypasowałam tą stylówkę, mega fituje. No to nie było w ogóle w zestawie, ja sama to skomponowałam, więc mi się mega podoba. No i tak, może jeszcze w tym odcinku pójdziemy do sklepu, bo mam jeszcze trochę pieniędzy mi zostało właśnie na ubrania. Więc e, może jeśli będzie mało minut, no to jeszcze Was tam zabiorę.
A jak nie, to w następnym odcinku.
Ale jak nie, to w następnym właśnie zobaczymy, jak to rozdzielimy, a teraz przechodzimy tutaj, więc ja sobie usiądę ładnie i zaczynamy.
Najwyżej.
No więc kochani, witam Was już na typowym stanowisku. Rok temu było na tym, w tym samym miejscu, e, dwa lata temu, gdzie było? Na trampolinie chyba. Pamiętacie, jak na trampolinie nagrywałam?
A nie pamiętam. Trampolinie?
<laughs> Też kiedyś było. No dobra. E, no i zaczynamy. Nie wiem, czego zacząć, bo zawsze plecak był na sam koniec, a to tak, takie dziwne trochę. Ale dobra, zaczniemy od zeszytu, no bo to jest taki typowe, co każdy musi mieć. Nie będę dużo tłumaczyć, bo zeszyty to zeszyty, ale e, mamy tak, najpierw od tego zeszytu. Ten zeszyt muszę wytłumaczyć. To jest, patrzycie? I jaki to jest przedmiot? No fizyka, Boże Święty, on jest przepiękny. Z taką rakietą, on się tak błyszczy, tak wygląda tył. Ja uwielbiam mieć estetyczne, piękne zeszyty. Ja po prostu tak wygląda środek, warto tutaj powiedzieć. Ma sześćdziesiąt kartek, prawie wszystkie. Jest to fizyka. Nienawidzę fizyki, ale jak patrzę na ten zeszyt, to może mi się będzie chciało jej uczyć, więc mam nadzieję, że to zadziała. No i idziemy dalej. E, tak nie będę wszystkich pokazywała. Biologia. Ona jest grubsza, ona ma osiemdziesiąt kartek, bo myślę, że będziemy dużo pisać. E, angielski, kocham ten zeszyt. W ogóle większość jest z Biedronki i Carrefour. No Biedronka, Carrefour jak co roku. To jest też ładne, mamy wszystkie środki. Zawsze na to patrzę, żeby nie było takie zwykłe białe, e, bo lubię takie. No i to jest angielski sześćdziesiąt kartek, bo dużo nie piszemy, bo to jest naszą wychowawczynią lekcję, więc czasem jest taki luz totalny. Tutaj jest historia, ale tak na razie, bo mi się nie podoba, ja kupiłam rok temu, jest takie białe coś. Więc być może jeszcze pójdę, w ogóle brakuje mi kilka zeszytów, dlatego jeszcze mm, być może dokupię i wymienię. To jest taka tymczasowa historia. Dalej e, chemia. Podoba mi się. Fajny. sześćdziesiąt karteczek. Em, ładny środeczek. Wszystko estetycznie się staram. Religia. Po prostu taki.
Um, nie wiem ile kartek, trzydzieści chyba, ale to trochę za mało mi się wydaje, bo czasami dużo piszemy. I to jest niemiecki. Bo chciałam ogólnie wyczaić z niemieckim napisem, ale wzięłam taki typowy, że akademii po prostu taki, bo z rok, y, rok temu go kupiłam, nie użyłam, więc myślę, że na niemiecki tym roku będzie ok. No i tak wyglądają zeszyty. Jeszcze mamy blok taki rysunkowy. Odchodzi w tym roku plastyka i muzyka mi, bo idę do ósmej klasy, zapomniałam powiedzieć, jednak to jest ważne. Idę do ósmej, do ósmej klasy i odchodzi mi właśnie te dwa przedmioty i zamiast tego będzie B H P i W O S, czyli wiedza o społeczeństwie, tak. Więc em, jeszcze muszę kupić właśnie zeszyty tam. A to jest e, matma, już Wam pokazuję. Taka, taka sobie do matmy, ale nie było totalnie takich dużych zeszytów. Bardzo mało ogólnie.
Jak twoje łóżko tutaj jakie zielone.
Tak, ja ogólnie lubię taki styl, więc w sumie, w sumie może być. Ale myślę, że będę musiała i tak dokupić, chociaż mam osiemdziesiąt kartek, więc możliwe, że mi starczy, nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze mówię, brakuje od polskiego, babcia mi dzisiaj kupiła, poszła specjalnie do plastyka, bo mówię, że nie mogłam znaleźć w Biedronce, Carrefourze, nigdzie, więc poszła mi specjalnie kupiła, bardzo ładny, więc e, może wkleję zdjęcie, bo już będę miała niedługo. No i tak, jeszcze muszę kupić od, od kilku przedmiotów geografia i takie te, ale nieważne. Mm, jeszcze, jeszcze mamy trochę czasu, trzy dni, cztery, ale to nieważne. Mm, dalej może wam pokażę taką teczkę, po kolei lecimy. Co roku kupuję teczkę i co roku zbieram e, papiery z danego roku.
Ale się fajnie mieni. Tu nie widać napisu, a tu widać.
On jest super. No. Black Camo.
No.
Cztery gwiazdki. Super, mega fajna mm, teczka i w środku też jest chyba ładna. No, ja lubię teczki, ja uwielbiam segregować. Dalej mamy, przechodzimy do... Może najpierw taki kalkulator, na szybko Wam pokażę. Zwykły kalkulator, bo ogólnie na matmie mamy takie coś, że możemy używać kalkulatora, ale nie z telefonu, dlatego trzeba było kupić kalkulator, taki mały, fajny. Dalej piórik. Nie wiem, chyba rok temu robiłam, że długopisy wszystko oddzielnie, ale mówię, w tym roku jestem już, zaraz idę do szkoły, więc musiałam już spakować. Oczywiście mój kamień szczęścia, waga, opal. Specjalnie mój kamień.
No Nikola lubi kamienie, nie?
Nie, nie że jestem kamieniarą, bo mam za mało, za mało czasu.
No jesteś, no. Nad morzem, w górach, wszędzie kamienie kupujesz jakieś. I chodzi, tata, wiesz co on znaczy, wiesz co on znaczy?
Tak, bo lubię, ale nie mam ich.
To ci zaraz znajdę taki z podwórka, to ci pokażę, co on znaczy taki.
<laughs> Ale no nie mów tak. Nie no, <laughs> troszeczkę jestem, ale nie dużo, nie mam takiej obsesji jak niektórzy.
No nie no, jeszcze jak to nie no.
No i ogólnie napis, musimy zwrócić uwagę, nie ogarniam, ja całe życie nie ogarniam, co... Już nie mówię o samouczenie się, tylko jaki temat, jaki coś jest, więc... Um, więc nie ogarniam.
Idealne, tak.
Taki piórnik w środku jest taki zwykły, w ogóle aż ma taki nieładny środek, ale nieważne. Kto będzie mi patrzył w środek, tylko ja. Mm, mamy e, ołówki i to są wszystkie trzy inne, zobaczcie, H, B, B, H, C, D.
Takie ołówki, nożyczki. Po co mi kolejne nożyczki takie same, jak każdy ma takie w domu, e, bo chciałam mieć troszkę mniejsze, one są mniejsze i nie są takie zniszczone. Korektor, taki e, carrefourowski totalnie, bo on jest, właśnie chciałam taki, żeby był mały, mm, no i fajny, taki mały, bo zawsze wszystkie są takie duże, jeszcze pod, podwójnie z jakimiś kotkami, wiecie o co chodzi, a znalazłam taki, taki super, e, k, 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 jak to się nazywa?
Korektor.
Korektor. Dalej mamy gumkę. W ogóle widziałam taką super gumkę w Carrefourze z Harry'ego Pottera. Miałam ją wziąć, bo były też dwie w zestawie, ale nie wzięłam, bo ja jednak nie wiedziałam, jak będzie mazać, a to tam czasami takie, takie ślizgie są, że nie marzą, więc wzięłam po prostu zwykłą. Mm, no i długopisy. Takie długopisy nie są zwyczajne, bo są strykacze. Ja kocham strykacze, nie mogę mieć innych długopisów, bo muszę e, przeszkadzać nauczycielom w lekcji. Nie, nie o to chodzi, po prostu lubię. <laughs> No i taśma. Zawsze się przydaje ta tasiemka, wszędzie, zawsze, trzeba mieć. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o jakieś kolory, podkreślacze, to z kredek zrezygnowałam, bo nie ma plastyki i tak dalej. Um, ale ja uwielbiam podkreślacz. I ja tam mam na biurku um, flamastry? Flamastry? Ej, przyniosę. Ja wam pokażę. One są super, bo ja przez cały rok... Czekajcie. Przyniosę zestaw. Coś takiego. Bo to jest na moim biurku będzie stało, ja tego nie biorę. Karteczki. Każdy musi być na biurku i uczyć się z tego cokolwiek. Ja uwielbiam karteczki. E, no i tutaj mam taki zestaw, e, do domu sobie zostawiłam. I tu są te flamastry. Ja zbierałam całą siódmą klasę. Co miesiąc kupowałam jeden flamaster w naszym plastyku koło szkoły. Zawsze szłam najpierw przed szkołą i mamy takie różne. Ja na przykład wybra- brała co dwa, nie? Bo takie dwa się mieszczą, wszystkie mi się nie mieszczą, więc tadam. Taki mam plan na, na podkreślanie. No i tak to wygląda. Zaraz przejdę do innych rzeczy, bo muszę ogarnąć. No i teraz, e, kochani, druga część, bardziej taka e, niespodziankowa, ponieważ e, ostatnio e, współpracuję dużo, przysyłają mi paczki od Reporter Young. E, no i ogólnie ja zazwyczaj na Instastory to pokazuję, ale poka- stwierdziłam, że ogólnie już to otworzyłam i jest taka piękna rzecz do szkoły, że ja po prostu muszę Wam to pokazać i nagrać, więc Reporter Young polecam całym serduszkiem. Yy, przysyłają mi niespodzia- niespodzianki takie na przykład do szkoły, nawet nie wiedziałam, że coś wysłali, yy, więc tak, mega fajnie. I to jest sweterek, to jest sweterek, przepiękny kolor, już go może założę, pasuje mi tu? Ej, nawet do tego pasuje, O M G. Już Wam pokazuję, taki, taki American vibe ma. Taki baseballówki, ale wiecie, bardziej sweterek właśnie, nie? Tutaj ma takie. Co tu jest? Co tu jest numer?
Mhm.
Jest mega super, nie? Do szkoły. Możecie znaleźć na ich stronie w ogóle, jeśli chcecie taki. Jest mega cieplusi właśnie na wrzesień, październik, na jesień idealny. Więc super, ja mega dziękuję. Jeszcze na Instastory będę musiała dzisiaj pokazać, bo już trochę stoi. I tam Wam więcej opowiem.
Dalej mamy z tyłu za mną e, od Converse przyszła mi paczuszka z butami. Mm, tak wygląda worek, też stwierdziłam, że pokażę worek, bo jest przepiękny. E, no i takie butki. Być może będę w nich chodzić do szkoły, ale planuję sobie jeszcze jedną parę kupić, bo zawsze więcej butów. One są o rozmiar większy, bo się bałam, że przyjdą za małe i po prostu może pod koniec. Są strasznie...
A czemu takie wzorki mają?
A, bo ogólnie <laughs> muszę się pochwalić, że, zos- że został skustomizowany specjalnie dla mnie, czyli jakby tutaj jakby Glassy Costumes, chyba o tak się nazywa na Instagramie, ta pani y, zrobiła mi też raczki. Naprawdę są mega ładne.
Czyli tylko ty będziesz miał takie buty, nikt więcej nie będzie miał takie wzorku.
Tylko ja mam te buty, dlatego pod tym względem kocham, ale jednak y, ten wzór nie jest typowo dla mnie, w sensie jednak bym wolała taki estetyczny, nie? Ale dlatego, ale i taki uwielbiam, bo wiadomo, no, taki custom dostać, no to...
Jedyne niepowtarzalne.
Tak, ale mówię, że też są za, za duże, więc tak za pół roku może je będę nosić, no nie wiem, zobaczę. A więc, ale jeszcze chcę sobie jedną parę kupić, więc może to właśnie zabiorę Was tam do tej galerii i zobaczymy. Tutaj mamy notes, też jest od nich, ale na pewno będę go używać. Jeszcze dostałam piórnik, ale piórnik już kupiłam wcześniej. No ja już sobie go ten... Już jest pierwsza, pierwsza strona school notebook taki, że po prostu będę się w nim uczyć estetycznie, super, mega. No i plecak został. Tak wygląda plecak z Nike'a, ponieważ mam buty Nike'a, takie do chodzenia do szkoły, skarpetki Nike'a kupiłam, więc jestem już cała w jednym, jakby wiecie,
Mm. Plecak był gdzie we fifty Stylu taki sklep.
fifty Style. Dokładnie. I on kosztował sto czterdzieści, więc uwaga, ja rok temu trafiłam za osiemdziesiąt z New Balance'a. Pamiętacie, był taki mały, fajny, ale przez internet i on niby, wiecie, tani z promocji, ale trzymał mi się dwa miesiące i dosłownie pękł, jakby się zerwał totalnie, nie dało się tego zszyć ładnie.
Już zerwał, pęknął, no. A te Nike'a są ok, naprawdę. A ostatni ten czarny jaki miałeś?
A te będę miała już ósma i dalej, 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 co?
Pumy czy Nike'a? A ostatni jaki miałeś ten czarny jeszcze taki Pumy czy Nike'a to był?
Z Adidasa, no bo mi się rok temu zepsuł i nosiłam ten sprzed dwóch lat, więc w tym roku stawiłam na plecak z stacjonarnie kupiłam e, za po prostu większą cenę, ale i tak dobra cena, to taka sto czterdzieści, normalny plecak.
Też Adidasa, a. Mhm.
Dobra, no a w ogóle zaprezentuję go bardziej, bo jest tutaj ma, <laughs> tutaj ma przegródkę małą i ona jest fajna, bo odstaje, nie zajmuje miejsca w plecaku. Na śniadanko w folice idealnie się zmieści. Kocham te przegródki, bo z tej strony jest przegródka taka, zobaczcie, otwarta, nie? A z tej strony na picie, a z tej strony jest na takie, na takie jakby jakieś rupiecie, jakby wiecie, to się będą poniewierać. Jest taka mała zamykana, o to chodzi, nie? Na jakieś karteczki czy coś, wiecie. I już tutaj też jest mój um, od śpiewu, co dostałam na zakończenie u mnie w szkole muzycznej, jakby nie muzycznej, ale wiecie o co chodzi. No więc e, już takie zawieszki są. No i środek też jest fajny, bo tutaj jest przegródka kolejna. Jest dość spory, ale dopiero jak go mam w domu, to zauważyłam, że jest strasznie sztywny. I dopiero jak się włoży zeszyty, to on jest w miarę ładnie się układa, ale tak to mega mi się podoba.
No więc kochani, my już kończymy ten odcineczek, chodźcie tutaj do mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i tak, e, druga część Back to School, a la B, a Back to School e, być może się pojawi właśnie z kupowaniem jeszcze rzeczy do szkoły, bo w tej części już nie nagram, bo myślę, że spory, długi odcinek Wam się i tak e, wystarczy. E, jeśli tak, no to zostawcie łapki w górę, jeśli Wam się podobał, subskrybujcie mój kanał, no i ja się z Wami żegnam.
I chciałem powiedzieć, że ten odcinek jednak chyba będzie w środę, bo dzisiaj mamy poniedziałek, tak?
Mówiłam środa? Na Instagramie.
Nie, bo ty mówiłaś, że dzisiaj w filmie, że jutro jest rozpoczęcie, a tak naprawdę pojutrze.
No to w czwartek. Czwartek jest rozpoczęcie.
Bo dzisiaj go obrobię, słuchajcie, chyba że mi pomożesz.
W czwartek mamy rozpoczęcie, to jest środę, więc jutro.
Yy, nie, jutro jest wtorek, a jutro już go puścimy, we wtorek.
A, no to widzicie jednak dwa...
Tak mi się wydaje. Nie, bo wstępnie faktycznie miało być w środę, ale stwierdziłem, że już go zobaczycie ten odcinek we wtorek.
No to jednak dwa dni przed szkołą, nie najgorzej, postarałam się i widzimy się.
Tak. No. Żeby twoi widzowie czasem sobie nie zapomnieli się naszykować do szkoły, to im teraz przypomnę właśnie.
<laughs> Właśnie, więc dzięki mnie macie dwa dni jeszcze na naszykowanie. E, widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye!